W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień szósty. Obmowa. Panie Jezu, Ty wybrałeś Twoich kapłanów i osoby zakonne spośród nas i wysłałeś ich, aby głosili Twoje słowo i działali w Twoje święte imię. Za tak wielki dar dla Twego Kościoła przyjmij nasze uwielbienie i dziękczynienie. Prosimy Cię, abyś napełnił ich ogniem Twojej miłości, aby ich służba ujawniała Twoją obecność w Kościele. Ponieważ są naczyniami z gliny, modlimy się, aby Twoja moc przenikała ich słabości. Nie pozwól, by w swych utrapieniach zostali zmiażdżeni. Spraw, by w wątpliwościach nigdy nie poddawali się rozpaczy, nie ulegali pokusom, by w prześladowaniach nie czuli się opuszczeni. Natchnij ich w modlitwie, aby codziennie żyli tajemnicą Twojej śmierci i zmartwychwstania. W chwilach słabości poślij im Twojego Ducha. Pomóż im wychwalać Twojego Ojca Niebieskiego i modlić się za biednych grzeszników. Mocą Ducha Świętego włóż Twoje słowo na ich usta i wlej swoją miłość w ich serca, aby nieśli dobrą nowinę ubogim, a przygnębionym i zrozpaczonym uzdrowienie. Niech dar Maryi, Twojej Matki, dla Twojego ucznia, którego umiłowałeś, będzie darem dla każdego powołanego do Twojej służby. Spraw, aby ta, która uformowała Ciebie na swój ludzki wizerunek, uformowała ich na Twoje boskie podobieństwo, mocą Twojego Ducha i na chwałę Boga Ojca. Duchu Święty, Duchu Mądrości, prowadź kapłanów i osoby zakonne. Duchu Święty, Duchu Światłości, oświecaj kapłanów i osoby zakonne. Duchu Święty, Duchu Czystości, uświęcaj kapłanów i osoby zakonne. Duchu Święty, Duchu Mocy, wspieraj kapłanów i osoby zakonne. Duchu Święty, Duchu Boży, spraw, by szczególnie kapłani ożywieni i umocnieni Twoją łaską nieśli słowo prawdy i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech ogień świętej miłości rozpala ich serca, by w płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powierzamy Ci serca kapłańskie i zakonne. Ukształtuj je na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen.
Czy się dokładnie spowiadam z grzechu obmowy? Z grzechów obmowy trzeba się dokładnie wyspowiadać i powiedzieć. Czy mówiliśmy o bliźnim źle, z lekkomyślności, czy z nienawiści lub zemsty? Czy chcieliśmy przez to zaszkodzić czyjemuś dobremu imieniu? Kogo obmawialiśmy? Czy przełożonego, czy osobę równą stanowiskiem, czy duchownego, czy świeckiego? Wobec ilu osób miała miejsce obmowa? Niech nikt się nie usprawiedliwia i nie zasłania tym, że o błędzie bliźniego już wówczas wiedziano, także nic nowego nie zostało powiedziane. Bo czy wolno osobę słabą i chorą strącić w przepaść, nad którą stoi, pod pozorem, że sama i tak w nią wpadnie? Ale ktoś się jeszcze wymawia. Powiedziałem to przyjacielowi, który mi przyrzekł tajemnicę. Mylisz się, mój drogi. Sam nie dotrzymujesz obietnic, zdradzasz sekrety, a żądasz ich zachowania od innego człowieka. Zatrzymaj się nad tekstem rozważań przez chwilę i proś Ducha Świętego, by pomógł ci zrozumieć te słowa. Zobacz, które słowo szczególnie cię poruszyło, które dotyka twojego życia. Zastanów się, co ono dla ciebie znaczy. Im głębiej wejdziesz w te rozważania, tym więcej łask spłynie na ciebie i innych. Pamiętaj, byś w tym rozważaniu starał się być sam z Panem Bogiem. Na koniec podziękuj Panu za to, co ci dziś pokazał o tobie. Modlimy się wraz ze świętą siostrą Faustyną.
O Jezu miłosierdzia, drżę, kiedy pomyślę, że mam zdawać sprawę z języka. W języku jest życie, ale i śmierć, a nieraz językiem zabijamy, popełniamy prawdziwe zabójstwo. I to mamy jeszcze uważać za rzecz małą? Naprawdę nie rozumiem takich sumień. Poznałam pewną osobę, która dowiedziawszy się od innej pewnej rzeczy, którą o niej mówiono, rozchorowała się ciężko. A więc ubyło tam wiele krwi i wiele wylała łez. I potem nastąpiło smutne następstwo. A więc nie miecz, ale język dokonał tego. O mój Jezu milczący, miej miłosierdzie nad nami.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.